R1 Ora to jest najnowszy elektryk, zaczyna się od 8000 dolarów, 300 km zasięg. To jest najnowsze cudo na rynku samochodów elektrycznych. 8000 dolarów, 300 km zasięg, tak mówią. Popularny wśród dziewczyn, takie maleństwo, bardzo fajne. Jechałem za tym chwileczkę, zatrzymałem się, żeby nakręcić to i widzę, że to jest coś cudownego. Czworo drzwi. Widziałem, jak wyciągała dziewczyna z tyłu jakieś tam paczki, także to się zmieściło pięknie. Jest bardzo fajniutki. Dosyć popularny, na dużo zamówień na przedpłaty było Ora R1. Tak, fajne autko. Widziałem też, jak ona go otwierała i zamykała telefonem, <laughs> także coś cudownego. W środku taki rzeczywiście mikrus z tabletem. Może się podobać, no ale troszkę za małe, ale jako miejski fighter, no to to jest cudo. Dobra alternatywa. Widzę, że dosyć tak ekonomicznie zrobione te kółka, przód, halogeny są robione na LEDach, tak. Widać napis ORA na reflektorach. Bardzo dużo tego ORA dookoła, także śliczniutkie auto. Bardzo ładne. A to faceci właściwie jeżdżą tym samochodem. Tutaj wyszedł bardzo ładny. Duże, to chyba pewno jej boyfriend albo coś takiego. Bardzo ładny w środku. Ciekawe, jak to wygląda w środku. Zapytam się go, czy mogę zrobić zdjęcie w środku. Jak to auto wygląda. Bardzo fajne, bardzo duże. Ciekawa jest deska rozdzielcza, bo jest taki duży dosyć tablet w środku. Także auto może się podobać. I w gruncie rzeczy bardzo ładny biały kolor. Za 8000 dolarów ja myślę, że to nie jest drogie auto. Kółka są tylko takie troszeczkę wąskie. I z tyłu ten światełko jak sportowy samochód. No i oczywiście zaczipowana. Także ciekawa połączenie technologii z kosztem, jak i z małymi wydatkami, nakładem pieniędzy. Że zobaczę, jak nie ma dużego glare, zobaczę do środka. Tak troszeczkę brzydko na mnie popatrzył chłopak, bo się uśmiechnąłem do jego dziewczyny, ale nie wolno się uśmiechać do cudzych dziewczyn. Pewno by mi nie pozwoli. A w środku jest bardzo oszczędny, powiem wam, tam parę znaczków, parę zegarów, ładowanie i tyle. I w gruncie rzeczy prosta konstrukcja. Myślę, że to im się to udało. I robią to chyba gdzieś w Changsha. Gdzieś czytałem, że 3/4 tej blachy to są plastiki. Także całkiem możliwe, stąd się biorą oszczędności. Jeszcze naklejki na rączkach, także Także wydaje się być nowiutkim samochodzikiem. Huczy coś pod maską tego samochodu, właśnie nie wiem, co to jest. Czy to jest chłodnica? Być może jest jakaś chłodnica, co coś chłodzi. To jest interesujące. Będę musiał zobaczyć, dlaczego taki dziwny odgłos. Może coś w środku się nagrzewa i wymaga chłodzenia dodatkowego. W każdym razie, no, autko fajne. No i z przodu ładowanie, także dosyć ciekawa, ciekawa opcja jak na to autko.